Zobaczcie, jak Inwest-Klima wykonała perfekcyjnie skrzynkę rozdzielaczową. Wytłumiła ją ładnie matą kauczukową. Oprócz tego, że ją wytłumiła, dała taką siateczkę, która nam po prostu bierze i rozdziela nam równomiernie te powietrze, te kruciaki. Ale jeżeli kupimy sobie zwykłą skrzynkę, która tego nie ma, też możemy to zrobić. Też możemy wykleić matą kauczukową minimum 3-6 mm. I możemy kupić na metry taką siatkę z kwasówki, którą możemy też tu włożyć. Proszę bardzo, tylko ją jeszcze trzeba dociąć. I też nam będzie równomiernie rozprowadzać te powietrze i będzie nam wytłumiać. Jeżeli Was nie stać na taki, powiedzmy, bardziej profesjonalny sprzęt, możecie kupić, zrobić samemu. Proszę bardzo, jest to bardzo proste, nie ma żadnej filozofii, tylko kształt tej siatki musi być gdzieś taki. Tą skrzynkę profesjonalnie wykonała firma Inwest-Klima.